Szczególna teoria względności, ślepa uliczka? No, pod tym bardzo prowokacyjnym tytułem pragnę Państwu zaprezentować film z eksperymentów, które prowadziłem nad zależnością przenikalności próżni od natężenia pola grawitacyjnego. Na wstępie zaznaczmy, że przez V w fizyce ogólnie oznaczamy prędkość. Natomiast C jest oznaczeniem dla prędkości światła, która zgodnie z postulatem Einsteina jest nie tylko największą prędkością w przyrodzie, ale także jest ona niezmiennicza. Inaczej mówiąc, postulat Einsteina jest w pełni zrozumiały z uwagi na to, że w próżni jako takiej nie ma materii, która by hamowała prędkość światła. I ten postulat Einsteina został przyjęty jako pewnik lub nawet aksjomat po eksperymencie Michelsona-Morleya dowodzącym nieistnienia eteru. I ten postulat Einsteina obowiązuje do dzisiaj. Dlatego też przez C rozumiemy prędkość światła, która wynosi około 300 tysięcy kilometrów na sekundę i jest stosowana we wszelkich obliczeniach, jakie dotyczą fizyki. Podstawowy wzór na prędkość światła w próżni przedstawia się następująco, że prędkość światła c w próżni jest równa ilorazowi 1 dzielone przez pierwiastek z epsilon 0 pomnożone przez mi 0, gdzie epsilon 0 to jest przenikalność elektryczna próżni, natomiast mi 0 jest to przenikalność magnetyczna w próżni. I z tego wzoru widzimy bardzo dokładnie, że nie jest koniecznym badanie teorii Einsteina poprzez mierzenie bezpośrednio prędkości światła w próżni, a wystarczyłoby wykazać, na przykład eksperymentalnie, że występują zmiany przenikalności elektrycznej próżni lub jej przenikalności magnetycznej. I w tym celu Użyję kondensatora cylindrycznego. Pojemność kondensatora cylindrycznego lub walcowego jest obliczana ze wzoru duże C, to jest pojemność, jest równe ilorazowi 2pi epsilon 0 mnożone przez epsilon r razy L, gdzie epsilon r to jest przenikalność względna ośrodka, czyli załóżmy, że pomiędzy tymi walcami, z których zbudowany jest kondensator, znajduje się jakiś dielektryk. Ja użyję w eksperymencie kondensatora próżniowego, czyli inaczej mówiąc, mamy tylko i wyłącznie do czynienia z przenikalnością elektryczną po prostu próżni. Eksperyment dnia 1 lipca 2024 roku, godzina 8:30, szerokość geograficzna 60 stopni szerokości geograficznej północnej. W eksperymencie zastosowano kondensator próżniowy o pojemności 300 pikofaradów, który jest stosowany, czy też był stosowany w urządzeniach nadawczych. Konstrukcja tego kondensatora jest taka, że elektroda cylindryczna o większej średnicy obejmuje elektrodę o mniejszej średnicy i wewnątrz tej bańki szklanej jest próżnia. Tak więc mamy do czynienia z kondensatorem próżniowym o elektrodach walcowych. Kondensator ten jest włączony w obwód ładowania i rozładowania kondensatora w układzie multiwibratora astabilnego zbudowanego przy użyciu tego tutaj widocznego układu 7855 czy NE 555. Całość jest podłączona do zasilacza, z którego napięcie wyjściowe wynosi około 8,5 V, ale to napięcie jest podawane na stabilny, taki dość wysoko stabilny układ 7855 i to napięcie zasila cały układ multiwibratora. Na wykresie Częstotliwości na oscyloskopie widzimy pracę multiwibratora, z którego widać, że przebieg wyjściowy naszego układu jest przebiegiem niesymetrycznym, prostokątnym i tutaj mamy czas ładowania kondensatora, natomiast ten odcinek przedstawia czas jego rozładowania. Specjalnie użyłem tutaj niesymetrii, aby sprawdzić pewne parametry, które później wyjaśnię. I teraz jednocześnie tu uprzedzam, że te takie zmiany i piki, które tutaj występują na wykresie, pochodzą od tego, że do urządzenia są, że do multiwibratora podłączone są dwa urządzenia. Jedno to jest bardzo precyzyjny miernik częstotliwości, natomiast drugie to jest ten oscyloskop i to jest połączone dość długimi kabelkami, które mają swoją pojemność i indukcyjność i z tego powodu mamy zniekształcenia impulsów wyjściowych. I teraz, jeżeli to urządzenie pracuje, no to trzeba co jakiś czas badać częstotliwość pracy i ją notować. I z naszych notatek, to są te notatki tutaj sporządzone, można skonstruować taki oto wykres, na którym powtarzają się te zjawiska, które wymieniłem w odcinku pierwszym grawitacji w praktyce, to znaczy o północy lokalnego czasu astronomicznego częstotliwość osiąga maksimum, a w południe osiąga minimum. Oczywiście, jeżeli popatrzymy tutaj na zebrane co jakiś czas wyniki, widać pewne zawahania, jednakże tutaj w tym miejscu nastąpiło bardzo silne zachmurzenie w dniu wczorajszym, dlatego też przy kolejnych pomiarach muszę uwzględnić pomiar ciśnienia atmosferycznego, dokupując barometr. I teraz, szanowni Państwo, mamy do czynienia z taką sytuacją, że obliczeniowo Posługując się wzorami, które Państwu przedstawiłem w odcinku drugim grawitacji w praktyce, wynika, że zmiany częstotliwości w tym obwodzie powinny występować mniej więcej na piątym miejscu po przecinku. Nie wiem, czy to będzie widać, o tutaj widać, jak na wyświetlaczu zmieniają się wyniki pomiarów. Natomiast w praktyce okazuje się, że zaczyna się to nie na miejscu piątym po przecinku, ale zmiany występują również, aż osiągają trzecie miejsce po przecinku. To jest dwa rzędy wielkości, czyli 100 razy większe. W tej sytuacji przy takich różnicach obliczeniowych należy domniemywać, że zmienia się przenikalność elektryczna próżni w ten sposób, że jest ona funkcją od natężenia pola grawitacyjnego. A więc w tej sytuacji oznaczałoby to, że prędkość c światła w próżni jest funkcją od natężenia pola grawitacyjnego i że pole grawitacyjne jest ośrodkiem, w którym porusza się światło i to światło oddziaływuje z tym polem grawitacyjnym. Środa, 3 lipca 2024 roku. Uwagi krytyczne do eksperymentu ze wstępnym pomiarem zmian częstotliwości pracy multiwibratora stabilnego wyposażonego w kondensator próżniowy. Pomimo iż okładki cylindryczne kondensatora zbudowane są w ten sposób, że jedna z nich jest częściowo schowana w drugiej, a więc występuje tutaj ekran, to jednak należy kondensator w całości zaekranować, z uwagi na to, że ruchy operatora, czyli mnie czy obserwatora eksperymentu, wpływają na zmiany pojemności pomiędzy tą elektrodą kondensatora, która nie jest podłączona do wejścia układu. Natomiast tutaj nie będzie zmian, ponieważ ta elektroda jest podłączona do masy ogólnej. W tej sytuacji kondensator zostanie zaekranowany poprzez owinięcie go folią aluminiową i połączeniem kontaktów z katodą. Ten kieliszek, który tutaj jest przyklejony, ma na celu odizolowanie ekranu, który za chwilę nałożę, od elektrody dodatniej kondensatora. Po zaekranowaniu kondensatora próżniowego podwójną warstwą folii aluminiowej i połączeniu tego ekranu z masą układu sprawdzamy, czy urządzenie działa poprawnie. <clears throat> Przepraszam najmocniej. I widzimy, że na ekranie oscyloskopu uzyskujemy taki sam przebieg jak wcześniej, ale o nieco zmienionej częstotliwości, która to zmiana jest spowodowana pojemnością ekranu względem tej elektrody z prawej strony, która, tak jak to wcześniej pokazałem, nieco wystaje ponad elektrodę zewnętrzną. Urządzenie działa poprawnie i w tej sytuacji należy przełączyć już sygnał z oscyloskopu na wejście miernika częstotliwości. Widzimy, odczyt jest prawidłowy i rozwiększmy skalę czasu. Tutaj mamy wynik, który jest mierzony przez 10 sekund i o, teraz już tam przeskoczyło i widzimy, że jest to wynik 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Czyli mierzymy teraz częstotliwość z dokładnością do siódmego miejsca po przecinku. Od tego momentu należy rejestrować, notować, czy też notować wyniki pomiarów. Do tego celu najlepiej będzie użyć oprogramowania, które posiada ten miernik częstotliwości, a które umożliwia zbieranie wyników na przykład co 10 minut.
Po zebraniu wyników i takim wstępnym umieszczeniu ich na wykresie uzyskujemy funkcję no prawie że sinusoidalną, w której najwyższa częstotliwość pracy naszego multiwibratora występuje o godzinie 00, czyli o północy lokalnego czasu astronomicznego, a najniższa o godzinie 12:00, czyli w południe lokalnego czasu astronomicznego. Oczywiście badanie trzeba przeprowadzić przez dłuższy czas, miesiąc, zebrać wyniki, przeanalizować, ale <clears throat> przepraszam, już z tych wstępnych obliczeń, których dokonałem, wygląda, że przenikalność mi0 próżni jest funkcją od natężenia pola grawitacyjnego. A stąd wypływa wniosek wstępny, że prędkość światła c, którą uznajemy za stałą od co najmniej ilu 120 lat, zgodnie z postulatem Einsteina, że ta prędkość światła jest również funkcją natężenia pola grawitacyjnego. Mając na uwadze fakt ścisłej zależności częstotliwości pracy generatora z kondensatorem próżniowym od czasu, w jakim prowadzi się pomiar, jedynym czynnikiem, który może zmieniać tę właśnie częstotliwość pracy, jest zmiana pola grawitacyjnego w procesie obrotu Ziemi dookoła swojej własnej osi w konstelacji Słońce, Księżyc, Ziemia. Takie same wyniki uzyskałem przy użyciu linii długiej w postaci kabla koncentrycznego przy całkowicie zaizolowanym czy ekranowanym od otoczenia urządzeniu umieszczonym w tej skrzynce.
Okazuje się, że prędkość fali elektromagnetycznej, która obiega tutaj linię długą, również zależy od natężenia pola grawitacyjnego. Kolejny eksperyment polegał na badaniu prędkości fal świetlnych, a więc prędkości światła w światłowodzie jednomodowym. No tutaj jest o długości 2 kilometrów. Widzimy na oscyloskopie przebiegi i okazuje się, że prędkość światła w światłowodzie również zależy od natężenia pola grawitacyjnego. Aby dalej badać to zjawisko, skonstruowałem kolejne urządzenie, w tym przypadku o długości światłowodu już 100 metrów, nawiniętego na takiej <clears throat> szpuli i równocześnie umieszczone na platformie jezdnej. Urządzenie możemy przesuwać, możemy też zmieniać jego orientację i to służyło do badania zależności prędkości światła w zależności od również kierunków astronomicznych. I tutaj również taka zależność dodatkowa występuje. Wreszcie kolejne urządzenie, również służące do badania prędkości światła, ale w tym momencie światłowód nawinięto na rurze o średnicy 110 mm i długości około 1 metra i badałem podobne zjawisko. Wszystkie te zjawiska, które dotąd zostały przeze mnie zbadane, dowodzą, że prędkość światła zarówno w światłowodach, jak i w liniach elektrycznych, tu chodzi już o pomiar prędkości fal elektromagnetycznych, jest zależna od natężenia pola grawitacyjnego. I tutaj to pojęcie natężenia pola grawitacyjnego zostało przeze mnie zdefiniowane w odcinku drugim.
Grawitacji w praktyce i zachęcam Państwa do zapoznania się z prezentowanym tam materiałem. Serdecznie Państwu dziękuję. I tę prezentację zakończę takim pytaniem, kto ma rację? Einstein mówiący, że prędkość światła jest równa konstans, czy też, no niestety już nieżyjący polski fizyk w sutannie, ojciec Leszek Balczewski, twierdzący, że prędkość światła jest równa ilorazowi stałej, którą można w każdej chwili obliczyć, dzielone przez pierwiastek sumę sił grawitacyjnych lub też natężeń pola grawitacyjnego, ale przedstawionych w tym wzorze jako suma skalarna.